W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was kolejny eksperyment i dokładnie sprawdzimy, co się stanie, kiedy boss Mandalorian spotka N P C Ciacho. Nie mają do siebie daleko, ale mimo wszystko będzie bardzo trudno to wykonać. Także za moje poświęcenie koniecznie zostawcie łapkę w górę. Przypominam wam o moim kodzie Ewela w sklepie, za niedługo koniec sezonu, także sprawdźcie, czy macie mój kodzik Ewela. No i oczywiście sprawdźcie, czy subskrybujecie mój kanał. Bardzo niedawno temu sprawdzaliśmy, co się stanie, kiedy Predator spotka Jaguarców. I słuchajcie, to było takie zadanie z bossem, ale okazało się, że bossowie w ogóle nie wychodzą poza swoją miejscówkę. A dzisiaj e, złamiemy e, tą zasadę wraz z Martyną. Dzień dobry, dzień dobry, cześć Martyna.
Siemka, siemka.
Także słuchajcie, dzisiaj w odcinku zobaczycie, co się stanie, kiedy Mandalorianin spotka y, Ciacho. Także to jest nasze zadanie i nie będzie to proste. Dlaczego? No bo jeśli chodzi o Mandalorianina, to on w ogóle z tego wzgórza nie schodzi. Ale my mamy kilka rzeczy, y, które powinny, no, dać go na dół. Także słuchajcie, pierwsze podejście to będzie sprawdzenie tego, dokąd maksymalnie wychodzi Mandalorianin. I po prostu my sobie go tutaj zaatakujemy. Tylko Martyna, musimy jakieś e, życie. Weź tam z dołu jakieś życie przygotuj. A ja idę po Mandalorianina.
Dobra, dobra.
Siema, byku. E, czaty, zostawcie łapkę w górę, jak chcecie, żeby on mi dał snajperkę, żebym zginął. Zostawcie łapkę w górę. Ja wiem, że na pewno wszyscy teraz <laughs> zostawią. Także czekamy na Mandalorianina. Stoję w miejscu. Czy dostanę? Specjalnie dla was, uwaga. Trafisz czy nie? Musicie zostawić łapkę w górę. No, nie trafił. <laughs> Nie zostawiliście to dlatego. Słuchajcie, ej, w ogóle nie mogę podnieść tych yy, kryształów. Dlaczego? Dobra, biorę. I chodź, byku, chodź za mną.
Mam dla ciebie bardzo dobrą wiadomość.
Jaką masz wiadomość?
Mam i harpun, i kulki.
Dobra, także widzowie, wykorzystamy sobie harpun i kulki w pierwszym etapie, a w drugim etapie się zdziwicie, także oglądajcie do samego końca, subskrybujcie kanał po więcej takich odcinków, no i kodzik Ewela w sklepie, ten kto ma, ten o, ni, nigdy nie zginie, ni, nigdy nie zginie od Mandalorianina. Jakie to było ciężkie. Chodź Martyna, zapraszam. Widzicie, ja mam kod Ewela w sklepie i on mnie w ogóle nie może trafić, patrzcie się. Staję w miejscu, uwaga. No, trafisz czy nie? <laughs> Haha, easy. Yy, mamy leczonko. Kozak i słuchajcie, teraz tak, musimy jak najszybciej to zrobić. Strefę mamy, także jest dobrze. I teraz tak, bierzemy kulę i kulą go wywalamy. Co? I on prawie w ogóle nie poleciał. No co za oszustwo. O, i poleciał! Jasny gwincior! Ej, on już tam prawie jest. To będzie chyba najprostszy odcinek, jaki widziałem. Także słuchajcie, teraz jedyne co musimy zrobić, to nie zginąć i przyciągać go.
No, już się...
Chodź, byku. Ej, co jest? Dobra, raz... Oj. To będzie jeden z najtrudniejszych odcinków, jaki widziałem. Martyna, musisz mnie jak najszybciej podnieść, bo on nam zginie. Nie, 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 tutaj, tutaj, bo on, on ucieknie, Martyna, bo on ucieka, podnoś, podnoś, on ucieka, o nie. I mam nadzieję, że nie wyjdzie pod tą górę, zanim ten. Musimy mieć więcej życia, to po pierwsze, ale dobrze, że ten harpun, ten harpun tutaj może dużo... O nie. To jednak będzie najtrudniejszy odcinek. No przestań już iść tam. Dobra. O Jezus, no i ja znowu zginę od niego. A!
Dobra. Dobra. Musimy mieć życie.
Czemu on nie może bić do mnie?
No właśnie nie wiem dlaczego.
On się, on się na ciebie uwziął.
Boję się. Może być do ciebie przecież. Teraz będzie dużo ciekawiej, dlatego że mamy taką ukrytą rzecz, którą możemy przenieść Mandalorianina. Oglądajcie do końca, a na samym końcu, jeśli ten etap nie wyjdzie, to jest jeszcze trzeci etap, tylko trzeci etap, no, jest hardkorowy. Także tak jak widzieliście na wcześniejszym y, meczu, no, brakło nam troszkę leczenia, także musimy pozbierać leczenie. Kulki, ej, kulki są, ale sztos, mam jeszcze ten. Splesze, kuleczki. Zobacz, jaka świetna strefa, tylko musimy się ruszyć mimo wszystko, żeby nas, wiecie, no nie zabiła później strefa. Mamy wszystko, tylko musimy zrobić jeszcze jedną rzecz. Tutaj, dokładnie na tej miejscówce. A co się stało z twoim <laughs> życiem?
Nie pytaj. <laughs>
Oczywiście przydałoby się też troszeczkę maców, żeby się zabudowywać. I też będziemy potrzebować coś, czym możemy jak najszybciej uciec. Bo jeśli zaprowadzimy już Mandalorianina do tego miejsca, no to musimy jak najszybciej uciekać od niego. Żeby on chciał zaatakować ciacha, albo nie wiem, piątkę sobie przybiją. No piątki raczej nie, ale no zobaczmy, co się stanie. Tutaj powinniśmy mieć e, samochód. Jest samochód, nawet dwa są samochody, więc weźmiemy dwa, bo Mandalorianin może nam zniszczyć go po prostu. E, leczenie, możesz się uleczyć tymi grzybami. Ja tankuję tutaj wóz. Dobra, prawie sto procent już jest. Jeszcze trochę, dobra. I kolejny, chodź, to zatankujemy też go. Dobrze, że nie wjechałaś w stację. By było przypałowo. Lecimy i teraz zadanie jest takie. Lecimy rozwalać domek. Dokładnie tak, będziemy rozwalać domek ten tutaj z ciacha. Po to go rozwalimy, żeby łatwiej Mandalorianin mógł zobaczyć N P C ciacho. No myślę, że się uda, myślę, że się uda, a jaki będzie efekt? Nie wiem. Także widzowie, no słuchajcie, jak lubicie takie odcinki, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Koniecznie i koniecznie subskrybujcie kanał. Ja wam mega dziękuję. Teraz tak, musimy tutaj pamiętać, żeby zabudować, yy, o właśnie w ten sposób. I rozwalamy ten domek cały, żeby tutaj Mandalorianin miał bardzo łatwo, bardzo łatwe wejście. O ty, Martyna, patrz, patrz. Zabieraj sobie jedną na później. A ten ciacho to strasznie daleko sobie poszedł, z tego co widzę. Dobra, ciacho, wyłaź na zewnątrz, no. Przydałoby się tak to zrobić, żeby się rozwaliła ta chata, no nie? Lecimy, lecimy jak najszybciej, Martyna. Szybko, szybko, szybko. Gorzej jak nas strefa spotka. Ale już niedużo, już naprawdę niedużo. Ale to będzie świetny pomysł na to, żeby tutaj łatwiej Mandalorianina przeprowadzić. Obyśmy nie musieli korzystać z tego trzeciego pomysłu, bo on będzie mega wymagający. Dobra, ale sztos.
Poszło.
Ej, super. W sumie fajnie to wyszło. N P C, N P C ciacho jest. Te wszystkie jeszcze krzesła. Porozwalajmy to tak. No już nic nie powinno tu przeszkadzać, oprócz tych samochodów. Także samochody na bok. Aha, i Mandalorianin do nas bije już jakby co. Także Martyna, ja go lecę... Yy, ja go lecę popchnąć.
X D.
Ja go lecę popchnąć. Ej, on tu schodzi w sumie.
Tu jest jeszcze jedno autko w razie czego.
Ej, świetnie, świetnie. Mam nadzieję, że tylko, że do mnie nie będzie chciał strzelać, a strzela już. Nie traf mnie, błagam, nie traf mnie. Dobra, ja go... No, on sobie akurat musi latać teraz.
Dobra, czy on tylko nie zginie teraz? Ja wpadł do wody!
Nie, jest koło mnie, jest koło mnie.
On wpadł do wody, przecież on by zginął.
Wpadł do wody.
Dobra, ja go popycham. Uciekaj, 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 Martyna. Dobra, poszedł tam. Poszedł tam. Gdzie jest ciacho? Czekajcie, ciacha zaatakujmy. Zaatakujmy ciacha. Dobra, po... jest tam! Jest tam! Dobra, Martyna, uciekaj, uciekaj.
Dobra, są, są.
Chili, chili bierz, chili bierz, chili bierz i uciekaj. Dobra, czy oni się będą bili? Uciekaj, uciekaj, na chili. Dobra, ja się chowam tu. Uciekaj, uciekaj. Ej, oni w ogóle na siebie nie zareagowali. Ej, w ogóle. Ej, ciacho. Panie cia... Ty, do kogo on bije?
Oni się steamowali na nas.
Ale on do ciebie bije?
Próbują nas zabić.
Martyna, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Musisz uciec tak, żeby oni cię urwali, wiesz?
Dobra, dobra.
Dobra, słuchajcie, zrobimy jeszcze raz. Zrobimy tak, że popchniemy go. O Jezus, jak on strzela! Chłopie. No nie w tą stronę. Ej, przecież on mi całą, całe auto rozwali. On wie, o co chodzi. Dobra, leci? Aha. Aha. Super, trzydzieści H P mi zostało. Super. Potrzeba samochód. <laughs> Próbujemy jeszcze raz. Próbujemy go tam dać na dół. Tylko mam nadzieję, że on nie zginie. Wiecie, o co chodzi. Dobra. Nie, nie zginął. Lecimy dalej. Okej. Byczku, nie ucieknij. No co jest? Co za gość? No, w to samo miejsce poleciał. No nie mam pytań, chłopie. No nie, no nie jedzie samochód, nie jedzie. Dobra, dawaj, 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 no. no. Ej, no nie mam pytań, przecież on na... <laughs> Ja nie wierzę. Zdenerwował się. Zobaczcie, widzowie, jesteśmy teraz na powtórce i zobaczymy całe to zajście. Mamy tam chłopa u góry i co ja zrobiłem? Pojechałem samochodem, zobaczcie, ja tam jadę samochodem, tutaj Martyna przejechała, wsiadła do kolejnego samochodu, ja tam pojechałem naokoło i zobaczcie, co tutaj się stało. Jeśli on by nie wpadł do wody, Mandalorianin, to być może by zginął. Zobaczcie. Leci, leci, leci i daje pauzę. Patrzcie się, jak idealnie wleciał tutaj do wody. No jakby to było mierzone. No i zobaczmy, co, co się stało dalej. Mamy tutaj, on tutaj z wody sobie nie może poradzić, tak jak Martyna z prowadzeniem <laughs> samochodu. Zobaczmy. I tak, ja rzuciłem jedną kulkę, im... <laughs> kulkę impulsową i on poleciał dokładnie w to miejsce. I zobaczcie, jak on już jest niedaleko pana Ciacho. A gdzie jest pan Ciacho? A jest tutaj, on się w ogóle nie załadował. Byczku, gdzie ty byłeś? I teraz tak, widzowie, ja rzuciłem tutaj kolejną kulkę i ta kulka była tutaj mega ważna, żeby ją dobrze rzucić. Dlaczego? Dobrze, że on w ogóle, zobaczcie, on w ogóle podskoczył i dzięki temu Znalazł się on zaraz koło ciastka. I teraz zobaczymy, co tutaj się tak naprawdę stało. Także zobaczcie, mamy tutaj Mandalorianina i ciastko. Tak to wyglądało, jakby on e, chciał do ciastka uderzyć, ale okazuje się, że oni teamują się. Oni się teamują. Także oni się nie zaatakowali. Zobaczcie, w dwójkę chcieli po prostu się nas pozbyć. Zobaczmy jeszcze, co ciacho tutaj chciał zrobić. No, on sobie patrzy na broń. I tu wydawało mi się, że ciacho zaczyna strzelać do Mandalorianina, ale okazało się, że jest to Martyna, która... <laughs> Zobaczcie, co ona zrobiła. Także ciacho bił do Martyny. I wygląda na to, widzowie, że oni nawet na siebie nie zareagowali. Także kolejny eksperyment zakończony. Piszcie, co chcecie kolejnego. Łapka w górę, subskrypcja na kanale. Pamiętajcie, że koniec sezonu, wpisujcie kod Ewela i kupujcie karnet z moim kodem. A no i wpadajcie na te filmy, które to widzicie. Trzymajcie się, piona.